Dzień dobry, witam na pierwszej lekcji z Jądra Ciemności. Do tych zajęć potrzebna nam będzie notatka, którą ściągamy jak zwykle z naszej znajomej strony. I w niej będziemy robić zapiski dotyczące wszystkiego, co będę tutaj mówić i co sami samodzielnie będziecie musieli wykonać. A dzisiaj zaczniemy sobie od czegoś, od takiej lekcji, która nosi tytuł Problemy kolonizacji w jądrze ciemności Josepha Conrada. I to jest temat, który stanowi swojego rodzaju tło, kontekst do tego, co się dzieje w tej książce. I zanim sobie o tym powiemy, to może zapoznajmy się z autorem. Joseph Conrad jest synem polskiego pisarza Apolla Korzeniowskiego, który mając dosyć burzliwe życie, z pisarzem zaczął być dosyć późno i jego życiorys jest naznaczony na przykład zsyłką na Syberię bądź innymi dramatycznymi wydarzeniami. Natomiast syn jego, czyli Józef Konrad Korzeniowski, można było powiedzieć, prześcignął ojca pod względem każdego dramatu w życiu. Miał bardzo barwne, pełne przygód i egzystencjalnych dramatów życie, które swojego czasu przyniosło taki rezultat, że skrócił swoje długie dosyć nazwisko do samego Józef Conrad, zangielszczając je nieco, i pod takim imieniem i nazwiskiem już występował przez resztę swojego życia. Zobaczmy sobie na życie tego pisarza, który jest widowiskowo interesujący. I myślę, że gdyby kiedyś ktoś chciał zrobić film o jego życiu, byłby na pewno ciekawszy niż niektóre opowieści o przygodach piratów. W wieku 17 lat, jak widzimy, uciekł z Polski, wyemigrował z Polski i pracował przeważnie na statkach. Był to taki, do tej pory określa się go mianem pisarza marynistycznego, czyli pisarza, który za główną inspirację do swojej twórczości uważa tematykę morską, bo można by było powiedzieć, że to jest taka tematyka, którą naturalnie czerpał ze swojego życia. Zwróćmy uwagę na to, jak te jego przygody morskie się układały. Pracował na statkach pływających do kolonii właśnie, zadłużył się, chciał kupić statek, próbował z powodu tych długów popełnić samobójstwo. Potem jakby odbudował swój stan majątkowy, szmuglując broń. I w końcu po wielu przygodach w życiu osiadł w Anglii i uzyskał tamtejsze obywatelstwo i wtedy zaczął pisać. Kiedy zaczął pisać, w zasadzie płynnie poruszał się już po języku angielskim, chociaż do tej pory niektórzy znawcy tego języka zwracają uwagę na bardzo specyficzne cechy jego prozy. I I jest uznawany za jednego z najbardziej doniosłych pisarzy XIX wieku właśnie. Swoje przekłady na język polski uznawał za właściwe tylko te, które dokonała jego kuzynka, czyli Aniela Zagórska. W tej chwili są to przekłady dosyć ciężkie do zniesienia, powiedziałabym to tak łagodnie. I jest wielu tłumaczących jego dzieła, między innymi Jądro ciemności zostało całkiem niedawno spolszczone przez Jacka Dukaja chociażby. I powiedziałabym, że każde z tych tłumaczeń, spolszczeń ma swoje wady. Niewątpliwie to, czego Dukaj dokonał, jest chyba najnowocześniejszą wersją Jądra ciemności. Natomiast charakterystyczny styl konradowski został przekuty w języku polskim na takie dosyć obfite młodopolskie określenia, które niekoniecznie mogą też do tego, co on napisał, pasować. Więc książki jego bywa, że czyta się strasznie ciężko. Natomiast sama tematyka jest ważna, egzystencjalnie priorytetowa i opowiada o takich okolicznościach, z którymi my niewiele mieliśmy do czynienia jako naród, jako państwo, bo nie mieliśmy kolonii po prostu. I stąd ta właśnie ważna w dziejach świata, jakby nie było jednak tematyka, sportretowana przez Conrada wydaje się być szalenie nowoczesna jak na tamte czasy. Conrad patrzy na kolonię i na kolonializm oczyma człowieka z tej części Europy, w której nie ma się dylematów co do tego, że niewolnictwo i temu podobne zjawiska są z gruntu złe. Najsłynniejsze dzieła Conrada to właśnie Jądro ciemności, w oryginale noszący tytuł Heart of Darkness. Jeśli ma być szczera, to znacznie bardziej podoba mi się to mroczne polskie tłumaczenie Jądro ciemności, jest o wiele bardziej złowrogie. <clears throat> Nostromo, pewnie niektórym kojarzący się ze słynnym dziełem filmowym SF. I właśnie to jakby stąd właśnie ta nazwa pochodzi. Lord Jim, który przez długie lata był lekturą w liceum i który zresztą wróci w nowej podstawie programowej, oraz chyba najciekawsza książka Conrada, Smuga cienia, którą polecam wszystkim, którym Conrad w ogóle przypadnie do gustu. Jeśli chodzi o jakby recepcję Conrada później w kulturze, to było bardzo wiele nawiązań, które pokazywały jego dzieła, aluzje do jego dzieł i my sobie z jednym z tych dzieł zresztą pobędziemy przez chwilę, ale to o tej niespodziance później.
Najpierw kolonializm, czyli to takie zagadnienie, które będzie stanowiło tło do naszego jądra ciemności. Otóż kolonializm tak historycznie jest zdefiniowany jako zależność polityczna i gospodarcza rozwiniętych państw Europy od słabo rozwiniętych cywilizacyjnie krajów podbitych w wyniku ekspansji drogą morską. Kiedy ta ekspansja się dokonała? No, zaczęła się w czasach podbojów Krzysztofa Kolumba, ale zjawisko można uznać za stare i bardzo pierwotne. Natomiast na pewno największy zysk z kolonii i próbę ucywilizowania kolonii i zajęcia tego terenu w sposób polityczny zaczęto dokonywać w wieku XVIII, a w XIX mieliśmy już całą falę reform, zmian w krajach kolonialnych, prób odzyskania niepodległości, które w XX wieku zamieniły się w priorytety tych terenów. Kolonia, z którą mamy do czynienia w jądrze ciemności, jest to kolonia umiejscowiona w Kongo. Kongo zwane było wtedy Kongiem belgijskim, bo znajdowała się pod panowaniem Leopolda II, czyli króla Belgii. I tym bogactwem naturalnym, który najczęściej dostarczany był z kongijskiej kolonii, był kauczuk i kość słoniowa. Kauczuk nie będzie występował jako bohater naszej książki. Bohaterem książki będzie kość słoniowa właśnie. I uzyskiwanie tej kości, jak i kauczuku też, było kwestią wykorzystywania tubylczej ludności, traktowania ich jak niewolników i jakby próby zapobieżenia temu, żeby jakiekolwiek prawo cywilizowane na tym terenie powstało. Jednym słowem, to, co Europejczycy zrobili z koloniami, czasem wołało o pomstę do nieba. Czasem można by było pomyśleć, że nie aż tak straszny był koszmar obozów koncentracyjnych w Europie, jak okropny był koszmar tego, co Europejczycy zrobili poza granicami swojego kontynentu. Oczywiście porównywanie obu tych wydarzeń jest kontrowersyjne w dużej mierze, ale wydaje się też, że można ze całą swobodą powiedzieć, że nie ma żadnej niewinności w poczynaniach Europejczyków, że kolonie od samego początku stanowiły moralne zło. I stąd w większości z nich dochodziło do buntów krwawo tłumionych, a w samym Kongu podejrzewa się, że doszło do jednego z największych, stosunkowo jednego z największych ludobójstw w historii, czyli do okrutnej śmierci większości tubylczej ludności tego terenu.
Pewnym historycznym aspektem tego kolonializmu w jądrze ciemności była postać Rogera Casementa, który w pewnym sensie stał się też wzorem przemyśleń czy ideałów do dwóch postaci bohaterów Jądra Ciemności, czyli Marlowa i Kurtza. I stąd i tenże Roger Casement, który był dyplomatą, znanym medialnym bohaterem, przyjacielem Conrada, był autorem takich bardzo proludzkich, propokojowych, humanitarnych ideałów, które propagował właśnie na terenach byłych kolonii, a także obnażał pewne mechanizmy funkcjonowania kolonii, żeby te mechanizmy oczywiście skompromitować na arenie międzynarodowej i żeby one się w pewien sposób ponaprawiały. Tenże Roger Casement, za chwilę zobaczymy go na zdjęciu, usiłował te ideały wcielić w życie w tych niełatwych czasach, kiedy tak naprawdę kolonializm był pewnego rodzaju religią albo zasadą życia, którą mało kto kwestionował. I oto Roger Casement właśnie na tej fotografii, tutaj zaznaczoną tą czerwoną kropką. Zwróćmy uwagę, że na tej fotografii typowej dla XIX wieku biały człowiek fotografuje się w charakterystyczny sposób, w pełnym ubraniu, z bardzo tubylczo wyglądającymi mieszkańcami terenów, na których wystąpił. Sama ta fotografia, kiedy przyglądamy się jej okiem człowieka z XXI wieku, ma w sobie coś silnie rasistowskiego, chociaż w zamiarze na pewno nie jest rasistowska, to znaczy obaj panowie na pewno nie zastanawiali się nad ideologiczną wymową tego zdjęcia i na pewno nie myśleli, że wyglądają na nim jako rasa panów dominująca nad strasznym czarnym człowiekiem, ale po prostu zrobili sobie ciekawostkowe zdjęcie z kolonii z tubylczymi mieszkańcami tejże. Natomiast inne zdjęcia z tamtych czasów pokazują znacznie bardziej wstrząsającą rzeczywistość, bo to zdjęcie ma charakter czysto turystyczny, natomiast bywają też zdjęcia, które są świadectwami zbrodni dokonywanej w tymże właśnie Kongu. I jeśli uważnie przeczytamy Jądro Ciemności, to zobaczymy, że sceny, które widzimy tutaj na zdjęciach, są właściwie jak żywcem wyciągnięte z fabuły tej książki. Mówi nam autor ustami swojego narratora, czyli Marlowa, że właśnie takie sceny są obecne. Ludzie zakuci w łańcuchy, ludzie, którzy mają za mało tego łańcucha, żeby skutecznie się od siebie odseparować, ludzie, którzy są bici, ludzie, którzy są wychudzeni nadmiernie od ciężkiej pracy, zobojętniali też już i na swoje cierpienie, ludzie, którzy pracują jak, myślę, że to będzie bardzo stosowna metafora, jak po prostu w obozie koncentracyjnym.
I w tych okolicznościach historycznych rozgrywa się akcja naszej książki. Trzeba przyznać Conradowi, że wziął na warsztat jedną z najgorszych, najbardziej surowych, najbardziej kontrowersyjnych kolonii, jaka kiedykolwiek powstała. W Kongu nigdy nie było spokojnie, do tej pory nie jest to pokojowo usposobione miejsce. Klimat taki czysto kolonialny jest tam do tej pory bardzo aktywny, tak jakby demony przeszłości nie mogły odejść. I sama postać działaczy humanitarnych niespecjalnie tutaj cokolwiek zmienia. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do tabelki, którą mamy uzupełnić. Tabelka nosi tytuł Podstawowa etyka w jądrze ciemności. Chciałabym Państwu zwrócić uwagę, że to, o czym będzie pisał Conrad, wcale nie jest takie jednoznaczne, bo Conrad będzie starał się pokazać zarówno jasne, jak i ciemne strony i białych ludzi, którzy jadą do Afryki, i czarnych ludzi, którzy w tej Afryce są. Biały człowiek, według pojęcia Konradowskiego, będzie to ten człowiek, który w tym negatywnym sensie jest kolonizatorem, czuje się właścicielem, de facto jest treserem, zarządcą i jednocześnie handlarzem kością słoniową, a w pospolitym znaczeniu tego słowa jest po prostu wyzyskiwaczem i na dodatek działaczem, który niszczy ekologiczną prawidłowość tego środowiska i pierwotną tubylczą kulturę i cywilizację. Czyli jednym słowem jest po prostu wirusem, który napadł na spokojnych ludzi umieszczonych w środku dzikiego kraju. Według tego białego człowieka czarny człowiek jest z kolei niewolnikiem, jest pracownikiem, jest dzikusem, którego trzeba ucywilizować, jest brudasem, jest poganinem, jest człowiekiem zacofanym, jest takim człowiekiem, który potrzebuje opieki, oświecenia, nauki tego białego człowieka. W ten sposób kształtowany stosunek widać wyraźnie w tej książce, ale widać też trochę ciekawszą stronę tego stosunku, mianowicie stosunek odwrotny, bo tutaj ta zależność to jest taka, że białemu człowiekowi wydaje się, że czarny człowiek jest od niego zależny i hierarchicznie mu podległy. Natomiast Conrad pokazuje, że wtedy, kiedy się już przyjedzie do tej Afryki, to jakby zmienia się charakter tej zależności i biały człowiek nagle okazuje się tym dziwakiem, tym biednym, naiwnym idealistą, który jest żądny przygód i chciałby zmienić świat. I to widać wyraźnie na przykład w kreacji Marlowe'a, ale również w kreacji Kurtza, że jest to człowiek, który dysponuje taką podstawową chrześcijańską kulturą empatii i jest nosicielem idei postępu. Natomiast czarny człowiek w tym układzie jest człowiekiem, który wcale tego oczywiście nie potrzebuje, ale mało tego, stanowi pewnego rodzaju niebezpieczeństwo dla białego człowieka. Jest tym, który rządzi się pierwotnymi instynktami, jest niebezpieczny przez swój prymitywizm Jest skłonny do tego, żeby podlegać autorytarnej władzy, bardzo mocno niedemokratyczny i w ten sposób deprawujący zupełnie postać tego naiwnego człowieka żądnego przygód, który przybywa do Afryki. Jakie tematy główne pojawiają się w Jądrze Ciemności? Poważne i wielkie i wysokie te tematy. Zwróćmy uwagę, czym jest człowieczeństwo, skąd się bierze zło i czym w końcu jest to tytułowe jądro ciemności. To wszystko są pytania takie bardzo patetyczne, bardzo, bardzo dotykające ważnych spraw. Samo człowieczeństwo w sobie zdefiniowane w powieści konradowskiej jest zagadnieniem szalenie skomplikowanym. Jest zarazem złem, jakie wydobywamy z siebie, jak i dobrem, który usiłujemy z siebie wydobyć. Jest próbą naprawy tego świata, a staje się de facto źródłem zniszczenia tego świata. Więc jest tutaj mnóstwo zagadnień, które to człowieczeństwo będą zdefiniowały. Skąd bierze się zło? Zło bierze się oczywiście z wnętrza człowieka i to definiuje jądro ciemności w sposób absolutny i niepodważalny. I w końcu czym jest jądro ciemności? Jądro ciemności jest tym, co pozwala temu złu się wydostać. Jest tymi okolicznościami, które powodują, że człowiek, nawet jeśli mu się wydaje, że jest dobrym człowiekiem, nawet jeśli ma jakieś złudzenia co do swojej natury, zaobserwuje ze strachem swoją przemianę w potwora. To, co widzimy jeszcze w książce Conrada, to jest coś, co przez krytykę literacką już dawno temu zostało nazwane etyką konradowską. I ta etyka konradowska mówi tak, że życie ludzkie i idea zachowania prawości wobec niegodziwości to naczelne zasady postępowania. Dlatego nasz pisarz skonstruuje taką postać narratora, który co prawda będzie podziwiał Kurtza, analizował jego czyny, ale sam nigdy nie skłoni się ku temu, co Kurtz wyprawiał. Marlowe będzie wiedział, jakie niebezpieczeństwa na niego czyhają, ale odmówi bycia potworem. I to jest właśnie ten bohater, który zachowa się zgodnie z etyką konradowską, w przeciwieństwie do Kurtza, genialnego człowieka, który pomimo swojego niepowtarzalnego, nieprzeciętnego rozumu, tej odległości od zła właściwej nie zachował. I tak oto tymi małymi kroczkami przechodzimy sobie do poznania naszych głównych bohaterów. Bohaterów mamy trzech. Narratorem i pierwszym bohaterem, którego poznajemy, jest Marlowe. Jest on narratorem w wielu książkach Conrada, takim alter ego autora, byśmy mogli powiedzieć, chociaż w każdej z tych książek posiada nieco inne cechy.
Bohaterem legendarnym, mitycznym w zasadzie, którego poznamy tylko w niewielkim stopniu, jest Kurtz. Człowiek, który w Afryce spędził już jakąś część swojego życia i którego Afryka pożarła. No i właśnie owa rzeczona Afryka, która napędza tak naprawdę życie każdego z tych ludzi i stanowi dla nich i błogosławieństwo, i przekleństwo. I to tyle tytułem właśnie tego wstępu tłumaczącego i genezę, i konteksty do naszej książki. Mam nadzieję, że nie zniechęcicie się i przeczytacie Jądro ciemności. Jest to książka trudna, też ze względu na język i tłumaczenie, ale książka, która opowiada o bardzo, bardzo ważnej kwestii, której za dużo nie spotkamy w naszej literaturze, dlatego że nasza literatura po prostu nie spotkała się nigdy z tym kontekstem w życiu swoich obywateli. A jest to jednak taki kawałek historii, który wyraźnie wpłynął na dzieje świata i na dzieje Europy przede wszystkim.